Nie wszyscy o tym wiedzą, ale e, kolki u niemowląt to między innymi nazbieranie się takiego dużego, jednego wielkiego gazu, kulki gazu w jelitach e, i po prostu to uciska i, i, i boli po prostu bobaski. E, ale również też mogą być problemy brzuszkowe ze względu na nietrawienie laktozy. E, nie będę tutaj na, wymieniać nazw leków, ale są takie dwa rodzaje kropli na literkę D i na literkę K. E, są dwuskładnikowe. E, każdy jakby z tych, jed, w jednym jest jedny, jednego składnika więcej, w drugim mniej, a w drugim na odwrót jakby, więc y, czasem jeśli krople na K nie działają, to może krople na D mogą zadziałać czasem. E, więc tak, więc nie zawsze to jest kwestia gdzieś tam e, kropli typu S, na, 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 e, no, bo nie chcę reklamować, e, bo są zamienniki. E, I e, właśnie nie zawsze to może działać gdzieś tam na, na stricte na gazy, bo może to być po prostu kwestia laktozy.